Witajcie serdecznie. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o takiej pewnej rzeczy. A to chodzi o to, że na pewno zdarzyło się Wam, że otrzymaliście lub dostaliście kwiata, roślinkę i po, kilka, po kilku dniach okazało się, że ona po prostu umiera. Traci liście, powiedzmy omdlewa. I dzisiaj powiem Wam, co trzeba robić, żeby ta roślina miała czas na aklimatyzację i na przystosowanie się do nowego mieszkania razem z Wami. Jeżeli macie chęć oglądać, zapraszam. Tak więc pierwszą rzeczą, którą należy koniecznie zrobić, jak przyniesiecie roślinę do domu, czy ją dostajecie, obejrzyjcie jej korzenie. Zobaczcie, czy w tej doniczce roślina nie jest przerośnięta, czy te korzenie nie są przerośnięte, czy te korzenie nie są zgniłe, podgniłe. Wszystko. Musicie po prostu to sprawdzić. Jeżeli roślina będzie już po prostu przerośnięta w korzeniach, należy ją przesadzić. Jeżeli są to młode rośliny z małymi korzeniami, należy zostawić je na pół roku, dwanaście miesięcy w spokoju, żeby sobie fajnie zaczęły rosnąć. Następnym punktem, który trzeba przestrzegać, to jest to, że nie wolno stawiać nowo kupionych roślin w słońcu. Dlatego, że wyobraźmy sobie, że ta roślina dotychczas stała w pięknej szklarni, naświetlona ze wszystkich stron. Następny punkt jest taki, żeby świeżej przyniesionej rośliny nie podlewać. Sprawdzić, przy sprawdzaniu korzeni, sprawdzić, czy roślina jest wilgotna. Jeżeli oczywiście jest sucha, należy podlać, a jeżeli jest mokra, po prostu odstawić ją na kilka dni i dać jej spokój, nie podlewać. Bo nie wiadomo było, kiedy była podlana, jak dużo. Niech ona sobie chwilę postoi w spokoju, kilka dni z dala od okna i wtedy możemy zacząć regularnie roślinę podlewać. Należy pamiętać, że taki przyjazd do naszego domu to jest dla rośliny stres. Ważnym także elementem jest to, żeby rośliny nie stawiać takiej właśnie nowej, kupionej do tych, których mamy. Że obejrzeć, czy nie ma jakichś pasożytów, czy nie ma jakichś grzybów. W razie konieczności można nawet roślinę spryskać jakimś środkiem grzybobójczym, czy jakimś środkiem owadobójczym. Zostawić ją kilka dni w spokoju, potem znowu obejrzeć, jeżeli jest wszystko w porządku, wtedy możemy roślinę dostawić do naszych do tych, które mamy. Takich świeżo kupionych roślin nie zaczynać z od razu nabłyszczać im liście. Wiecie, że te wszystkie nabłyszczacze mają w sobie wosk i to powoduje, że nasza roślina przestaje też oddychać. Ona świeci pięknie, lśni się w słońcu oczywiście. Na dłuższą miarę przymiera. Takie świeżo kupione rośliny nie należy też e, nawozić, bo nie wiadomo, kiedy ostatnim razem była nawożona w kwiaciarni, nie wiadomo, ile było tego nawozu. W większości jest też tak, że te rośliny, które kupujemy w kwiaciarniach, one już są tak nawożone, tak są nawożone, nawiezione, nawożone, żeby miały tyle siły, tyle wszystkiego, żeby one po prostu pięknie rosły, kwitły. Jak ktoś taki przyjdzie, jak Damian, do sklepu i zobaczy ją i powie: o, muszę cię mieć. I powiedz, pomyślcie sobie, że ta roślina, ona po prostu już jest pełna tego nawozu, ona będzie nam jeszcze długo rosła i nie trzeba w ogóle jej nawozić. Lepiej nie nawozić od razu, jak przynawozić. Po co mamy ją zaraz niszczyć? Spokojnie. Pamiętajcie, żeby roślin, jeżeli, jeżeli jakaś roślina, widzicie, że ta roślina na pewnym miejscu rośnie, bardzo dobrze rośnie, nie przestawiajcie jej, bo, bo pasuje kolorystycznie tak, albo porysuje, albo pasuje może tak. Zostawcie ją w spokoju, niech sobie tam rośnie. My stawiamy swoje domy i też ich nie przestawiamy co kilka dni. Jeżeli gdzieś mieszkamy, postawimy dom, wybudujemy, to on tam stoi. Rośliny nie, ta, nie jeżdżą po dżungli samochodem i się nie przesadzają, dlatego <laughs> warto je zostawić w spokoju. Lepiej jest taką roślinę właśnie przestawić w inne miejsce, jeżeli widzicie, że ona nie pasuje, że nie czuje się w tym miejscu dobrze, lepiej ją przesadzić, przestawić ją, a może akurat będzie się jej podobało. Jeżeli roślina wypuszcza wam takie znaki, puszcza nowe liście, kwitnie, mieni się, zielenieje, jest zielona, piękna, nie warto przestawiać. Lekko można przekręcić, lekko przesunąć w małych po prostu etapach, ale nie od razu. Należy również pamiętać, żeby górną część ziemi w doniczce utrzymać po prostu w czystości, żeby nie zalegały tam żadne liście, żadne jakieś papierki, czy nie wiadomo co. Być tak też, że roślina po prostu będzie chorowała, my tego jeszcze nie widzimy, liście opadają i to wszystko się po prostu jeszcze bardziej się rozmnaża, rozszerza się i poszerza. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik okaże się Wam w jakiś sposób pomocny dzięki tym punktom, które Wam właśnie przedstawiłem, że będziecie po prostu robili mniej błędów, bo czasami nawet człowiek sobie z tego nie zdaje sprawy, że taki niektóry, taki malutki, taka malutka, niewinna czynność może po prostu e, sprawić nam figle i roślina po prostu i roślina przestaje rosnąć, marnieje i w jakimś tam czasie, w jakimś tam czasie umiera. Dlatego dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że zostawicie mi łapkę w górę. Dziękuję Wam serdecznie. Pozdrawiam Pan. Wasz Damian.